Cześć ludzie kochane. Yy, takie życzenia świąteczne chciałbym wam teraz złożyć. Życzę wam przede wszystkim zdrowych, szczęśliwych, bezpiecznych i wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Ludzie kochane, to są życzenia dla wszystkich, dla stałych widzów, dla przypadkowych, tacy też są. Przede wszystkim wszyscy trzymajcie się zdrowiutko. A tak przy okazji to powiem, ja to się czuję tak troszkę do bani, znaczy troszkę. No dzisiaj to jak nie będę dzwonił po pogotowie, to będzie cud. Aj ludzie kochane, najlepszego, trzymcie się i uważajcie na siebie. Cześć.